Dawno nie zaglądaliśmy do naszych bażantów srebrzystych. Teraz możemy sobie spojrzeć, jak on już wygląda. No myślę, że już teraz się nie powstydzę tego bażancika. Jeszcze niedawno miał takie brązowe piórka, był bardzo, bardzo podobny do właśnie tych samiczek. Niewiele tych białych piórek miał, natomiast teraz już się chyba całkowicie wybarwił. Tak mówię chyba, bo nie miałem wcześniej tych bażantów, więc nie wiem, jak one wyglądają dorosłe. Ale tu nawet chyba już nie ma miejsca, żeby jakieś tam inne pióra mu rosły. Jest całkowicie tutaj bielutki, czarne podbrzusze. <laughs> Także myślę, że tu się już na pewno nam inaczej nie wybarwi. Młody samczyk, to jest samczyk z zeszłego roku. Z wiosny, także ma teraz 1,5 roku. Kupiłem go właśnie jakoś latem, rok temu i u mnie dojrzewał. Także już pięknie się wybarwił. Pamiętam, że jak miałem go z którąś z tych właśnie samiczek, bo teraz potem dokupiłem jeszcze dwie kolejne, to tak szczerze powiedziawszy nie dało się go odróżnić od samicy. Tak czekałem, kiedy właśnie jakieś mu tam pierwsze piórka te srebrne zaczną wyrastać, żebym miał chociaż tą pewność, czy mam samca i samiczkę, bo bardzo, bardzo był właśnie podobny do tych samiczek. Chociaż powiem tak, że nawet po tych samiczkach teraz, jakby się spojrzało, to tak jedna ma całkowicie brązowe pióra, właśnie ta, a te z kolei wyrastają im piórka takie strokate. Także też widać, że są zupełnie różne. Samczyk się odzywa, piszczy. On taki bojowy jest. Nieraz się wchodziło do niego jeszcze jakby w tej mniejszej wolierce. Jeszcze go wtedy zaganialiśmy do kurnika właśnie na noc. To tak powiem szczerze, że tak się stawiał. Nie bardzo chciał się chować do tego kurnika. Próbowaliśmy zagonić, to tak stanął, przyglądał się. No nie mówię, że skakał nas, absolutnie tego nie było, ale wcale się nas nie obawiał. Tu przynajmniej już mamy tą swobodę i ten spokój. Zresztą i on jednocześnie ma spokój, bo nie zaganiamy. Tu mają już taką sobie wolierkę całkowicie zamkniętą, zabezpieczoną ze wszystkich stron, więc nie ma takiej potrzeby, by go zaganiać. Ale zauważyłem, że nawet i one nie chcą być zaganiane. Raz, że nie chcą, dwa, że siadają na najwyższych żerdziach.
Pokażę właśnie mniej więcej, gdzie właśnie to są te żerdzie. I te żerdzie są, jak widzicie, nad siatką. Nie pod blachą, jak tamte. Także nawet jak pada deszcz, to siedzą dosłownie tutaj i wcale im ten deszcz nie przeszkadza. Myślę, że zrobię w ten sposób, że te żerdzie jeszcze im umocuję właśnie pod dachem. Po to tylko, żeby właśnie już w zimę, kiedy tych, no i wiadomo, i ten deszcz taki zimny i może i nawet śnieg, to żeby się mogły po prostu skryć tam, bo gwarantuję, że teraz na pewno się nie będą chowały i będą całą zimę mokłe. No samczyk podchodzi ciekawski, co tu się dzieje. No ładniutki jest. Nie miałem wcześniej takich bażantów. No nie miałem tym bardziej jeszcze od nich młodych. Więc sam jestem bardzo ciekawy. No już w tym roku on był jeszcze za młody, by odbywać lęgi. No ale teraz mam nadzieję taką, że na wiosnę już doczekam się jakichś młodych. No myślę, że któraś z tych samiczek zniesie wreszcie jajeczka i będziemy mieli młode bażanty srebrzyste. To są zadziory, bo nieraz właśnie czytałem w komentarzach, czy tak właśnie się z ludźmi rozmawia, to są do tego stopnia pewne siebie i odważne, nie boją się człowieka, że potrafią nawet i skoczyć na właściciela. Także z nimi trzeba ostrożnie. No i przede wszystkim chyba nie wolno im pozwalać, żeby tak sobie na głowę wskakiwały. No ja myślę, że u mnie nie będzie tego problemu, dlatego że on jak był młody, żeśmy go jeszcze, pamiętam, na rękach nosili, troszeczkę był taki do nas oswojony, nie był w pełni zdziczały. I myślę, że to dobrze. Skoczył sobie na górę, wiadomo. A tutaj mają taką siatkę, taki korytarzyk jest i właśnie też na tej siatce przesiadują. Zrobiłem taki korytarzyk właśnie, żeby mi nie uciekły przy wchodzeniu. Samiczki, jak widzicie, nie są oswojone całkowicie. Są dzikie, dlatego że one były kupione i przeze mnie, jak już były praktycznie dorosłe, już były, no miały ponad pół roku, więcej nawet jak pół roku. Ja kupowałem styczeń czy luty tego roku, więc no już miały po 7, po 8 miesięcy. No i pamiętam, że siedziały w takiej wolierce u tego gościa wszystkie razem. No i pewno tam mało do nich zaglądał. Myślę, że tylko tyle, co dał po prostu im jeść, dał wodę. I tyle kontaktu było. Tak zobaczcie, że one są u mnie już No już powiedzmy, że te 9-10 miesięcy, czyli już spory dosyć czas, żeby się do mnie przyzwyczaiły, a jednak uchylę tylko drzwiczki i stoję z daleka i zobaczcie, cały czas w ruchu, cały czas by najchętniej zwiały. No, sam jest taki troszeczkę bardziej spokojniejszy. Zresztą widzieliście, że podchodził nawet blisko. Niespecjalnie tam reagował, niespecjalnie latał. Natomiast te samiczki to myślę, że bym nawet tutaj kroka nie zrobił, bo już by wszystkie były na głowie u mnie. A przy okazji nagrywania tego filmu poprawiłem im żerdzie, bo tak jak wcześniej mówiłem, nie miały gdzie siedzieć, skakały właśnie tutaj mi na klatkę nad głowę, natomiast teraz proszę już przede wszystkim pod dachem, co mnie bardzo cieszy. Tu tą żerdź też umocowałem również pod daszkiem. Do tego dołożyłem jeszcze taką grubszą gałąź po prostu, tylko taką, żeby miały. No i jednocześnie pozdejmowałem im wszystkie te, które tutaj były dla kanarków wcześniej przygotowane, czyli tutaj taka była gałązka, dosyć gęsta taka, nad głową przeszkadzało to im fruwać. Tu była taka linka, którą oczywiście zerwały, też wisiała. Także to wszystko pozbierałem, pozdejmowałem i myślę, że będą miały dzięki temu korzystniej, bo na pewno i więcej przestrzeni, a jednocześnie wszystko to będzie teraz już pod dachem, także mam nadzieję, że tą zimę spędzą właśnie tutaj pod blaszką, a nie na tutaj kratce, gdzie wszystko na nich spływało. No już troszkę się nawet i uspokoiły, się troszkę przyzwyczaiły do mnie, że tu siedzę.